Cześć, witam Was na kanale Psi Głos. Mam przyjemność powitać Was w pierwszym odcinku z nowej serii dotyczącej suplementów w diecie psa. Seria powstaje we współpracy z firmą Pokusa, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Serię zaczniemy od omawiania podstawowych suplementów diety BARF, a dzisiejszy odcinek poświęcimy suplementacji wapnia. Źródłem wapnia w diecie psa, w diecie BARF mogą być kości. Natomiast jeżeli tych kości nie podajemy, musimy do posiłków BARF dodawać suplement wapnia. Jeżeli chodzi o podawanie kości e, psu, który jest na diecie BARF, temat jest dosyć trudny, bo tutaj dużo rzeczy może pójść nie tak. Trzeba odpowiednio dobrać rozmiar kości do wielkości, do możliwości psa. Trzeba też wybierać kości, które no nie są to takie gołe gnaty, tylko to się w tym barwnym języku określa jako mięsne kości. Czyli rzeczywiście mamy jakiś element kostny, ale on jest jeszcze owinięty innymi jakby tkankami, mamy mięso, jakieś tam jeszcze chrząstki, nie chrząstki, może skóra, więc nie jest to taka goła kość. Ta kość, kość też musi być surowa. Jeszcze nam wchodzi taka sprawa, że dużo psów nie potrafi jeść kości. I jeżeli pies na przykład bierze taki element, element kostny, tylko go przegryza na pół i połyka, no to jest to po prostu niebezpieczne. Pies najpierw powinien wszystko dokładnie rozmiażyć i dopiero połknąć. Niektóre psy też robią w ten sposób, że biorą taką kość z miski, kładą sobie na legowisko i obgryzają właśnie resztki mięsa, chrząstki, a potem no właśnie zostaje taki goły gnat. Więc jeżeli podajemy psu kości, naprawdę tutaj trzeba zachować bardzo dużo środków ostrożności i alternatywą do podawania psu kości jest po prostu wprowadzenie suplementacji wapnia. Zacznijmy sobie od tego, jaką rolę w organizmie pełni wapń. Przede wszystkim wapń pełni rolę budulca kości i zębów. dziewięćdziesiąt dziewięć procent wapnia w organizmie właśnie jest w zębach i w kościach. Natomiast ten jeden procent, który krąży w płynach ustrojowych, też jest bardzo ważny, ponieważ ten wolny wapń wpływa na gospodarkę hormonalną, wpływa na skurcze mięśni, wpływa na utrzymanie siły skurczu. Też pamiętajmy o tym, że serce to mięsień, więc też wapń wpływa na taką miarową e, pracę serca. Oprócz tego wapń bierze udział w krzepnięciu krwi czy przewodnictwie nerwowym. Ale co też jest bardzo ważne z punktu dietetyki, wapń bilansuje fosfor. Kojarzycie może coś takiego jak przebiałczenie? Słyszeliście może gdzieś takie określenie? Niektórzy obawiają się, że jeżeli pies dostaje tylko mięso, mięso i podroby, to właśnie będzie miał za dużo białka w diecie i dojdzie do przebiałczenia, co może wpłynąć na uszkodzenie nerek. I to jest takie uproszczenie, ale wręcz nieprawdziwe uproszczenie, bo już Wam mówię, o co chodzi. W mięsie, w podrobach jest dużo fosforu. Ilość fosforu i wapnia powinna być względem siebie odpowiednio zbilansowana. I w diecie, w której pies właśnie dostaje tylko mięso, podroby bez żadnego źródła wapnia, czy właśnie bez kości, czy bez suplementu wapnia, mamy nadmiar fosforu w diecie. Ten fosfor jest po prostu niezbilansowany. Nadmiar fosforu jest wydalany z moczem. Natomiast jeżeli organizm jest przez długi czas obciążony właśnie wydalaniem tego nadmiaru fosforu, obciążamy po prostu nerki I długofalowo może to prowadzić do uszkodzeń nerek, więc nie jest tak, że za duża ilość białka w diecie powoduje uszkodzenie nerek, tylko niezbilansowanie fosforu względem wapnia powoduje uszkodzenie nerek. To właśnie ważne, żebyście mieli na uwadze. Więc właśnie bardzo ważną rolą wapnia w diecie psa jest zbilansowanie fosforu. I właśnie suplement wapnia według mnie jest najważniejszym suplementem, bo jeżeli pies będzie miał, nie wiem, niedobór jakichś witamin czy kwasów omega trzy, to naprawdę efekty takich niedoborów będą po dłuższym czasie. Natomiast jeżeli mamy niezbilansowaną dietę pod względem właśnie fosforu i wapnia, to skutki takiej niezbilansowanej diety przyjdą bardzo szybko, szczególnie jeżeli macie psa, który jest w okresie rozwoju. Bardzo często zdarza się, że opiekunowie szczeniąt, szczeniąt, które są karmione karmą komercyjną, czyli karmą, która jest w pełni zbilansowana i ma odpowiednie ilości witamin i minerałów, dodatkowo jeszcze dodają psu do miski właśnie suplement wapnia, co jest bardzo dużym błędem, bo często wtedy ten wapń jest nawet kilkukrotnie przedawkowany. I nadmiar wapnia w diecie jest niebezpieczny, więc podawanie suplementu wapnia psu, który na co dzień jest żywiony karmą komercyjną, jest bardzo dużym błędem żywieniowym i szczególnie się tego wystrzegajcie właśnie przy szczeniętach. U szczeniąt dopiero się rozwija ten układ kostno-szkieletowy i jeżeli tego wapnia będzie za dużo, to to wcale nie jest tak, że kości będą mocniejsze, bo jeżeli będziemy utrzymywać ciągle nadmiar wapnia w diecie, to może nawet dojść do deformacji kości. Oprócz tego ten wapń w końcu zacznie się odkładać po prostu w tkankach i może się odkładać w nerkach, w sercu, może dochodzić do zwapnienia zastawki w sercu. Dochodzi też do zwapnienia naczyń krwionośnych, więc są one bardziej takie kruche. Generalnie nadmiar wapnia w diecie jest po prostu niebezpieczny i też te zmiany, które zachodzą właśnie to zwapnienie tkanek, to jest proces nieodwracalny. Więc jeżeli chodzi o suplementację wapnia, to zwykle błędem jest podawanie psu suplementu wapnia, mimo że przyjmuje on karmę komercyjną, która już jest zbilansowana i ma odpowiednią ilość e, tego wapnia, ale też możemy przeholować w drugą stronę i czasami zdarza się, że opiekunowie sami przygotowują psu posiłki i właśnie zapominają o jakimkolwiek źródle wapnia w diecie swojego psa. No i wtedy mamy po prostu niedobory wapnia. I w momencie, kiedy tego wapnia w diecie psa jest za mało, organizm próbuje sam sobie rekompensować te niedobory, więc zaczyna uwalniać wapń z kości i zębów. No i myślę, że tu możecie sobie wyobrazić, co się dzieje. Mogą wypadać zęby, kości robią się coraz słabsze i szczególnie jest to szkodliwe, jeżeli taki błąd żywieniowy jest popełniany u szczeniaka. Oprócz resorpcji tkanki kostnej oraz wypadania zębów jeszcze mogą być inne objawy niedoboru. Mogą być jakieś dziwne problemy z mięśniami, czyli jakieś drżenia czy skurcze, mogą być objawy ze strony układu nerwowego, na przykład drętwienie i też może być zaburzona praca serca. Tak trochę Was straszę, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, jakie mogą być konsekwencje e, takich błędów żywieniowych, więc tu Was uczulam, zarówno niedobór wapnia, jak i nadmiar wapnia jest szkodliwy.
No dobrze, to teraz pytanie, jak suplementować ten wapń? W tym odcinku pokażę Wam wszystkie możliwości, wszystkie suplementy wapnia właśnie z firmy Pokusa i też z kodem psiglos dziesięć, z kodem, który Wam się tutaj wyświetla, macie rabat na cały asortyment ze sklepu Pokusa. No i pierwsza opcja, jako pierwszy pokazuję ten suplement, bo po prostu stosuję go dla swojego psa, to jest cytrynian wapnia. Cytrynian wapnia to najbezpieczniejszy pod względem wystąpienia ewentualnej alergii na ten produkt. To najbezpieczniejszy suplement wapnia, więc jest polecany wrażliwcom i też właśnie psom, które mają jakieś nietolerancje pokarmowe albo alergie. Jest to po prostu biały proszek, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj zawsze w pudełeczkach z suplementami od Pokusy mamy miarkę, co po prostu umożliwia wygodniejsze dawkowanie. I zobaczcie, jest to po prostu taki biały, biały proszek. Nie ma w ogóle fosforu i to może być ważna informacja, jeżeli macie psa lub kota, bo generalnie te suplementy też się stosuje u kotów. Może to być dla Was ważna informacja, jeżeli macie zwierzaka z niewydolnością nerek. Wtedy bardzo się dba o to, żeby w diecie takiego zwierzaka było jak najmniej fosforu. No i właśnie ten suplement w ogóle tego fosforu nie zawiera. Jeżeli chodzi o dawkowanie, macie tutaj zawsze z tyłu rozpisane dawkowanie sugerowane przez producenta i dawkowanie cytrynianu wapnia to jest sześć miarek na kilogram surowego mięsa, jedna miarka to jest półtorej gram produktu. Są takie suplementy, których nie trzeba podawać codziennie, nie trzeba ich podawać w każdym posiłku, na przykład suplement jodu. Suplement jodu można podawać co dwa dni i to jest w pełni bezpieczne, natomiast suplement wapnia powinien się pojawić do każdego posiłku psa. I też ważna rzecz, przy wprowadzaniu psa na dietę BARF zazwyczaj zaleca się, żeby suplementy wprowadzać stopniowo, zaczynać na przykład od jednej czwartej docelowej dawki, przyzwyczaić psa do danego suplementu, potem dopiero wprowadzić kolejny i kolejny. Natomiast z suplementem wapnia nie można tyle czekać, bo właśnie no, przez to, co Wam tutaj mówiłam, jaką ważną rolę odgrywa i jaki jest wpływ niedoboru wapnia w diecie. Więc jeżeli na przykład macie szczeniaczka, gdzie dopiero właśnie chcecie go przerzucić na barfa, to już od pierwszego posiłku ja bym mu dodawała do tego mięska, czy mięska z podrobami, właśnie cytrynian wapnia. Nawet bardzo wrażliwy pies nie powinien mieć żadnej negatywnej reakcji na ten produkt. Bo jeżeli będziecie czekać z wprowadzeniem suplementu wapnia do diety, szczególnie szczeniaka, ale w ogóle do diety psa, tygodniami, miesiąc, to po prostu już jest to zbyt dużo czasu i może dojść do niedoborów. Więc jeżeli chodzi o wapń, o źródło wapnia w diecie psa, no to ja bym sugerowała, żeby od początku, nawet kiedy dopiero wprowadzamy psa na dietę, na dietę BARF, od początku, żeby w tych posiłkach pojawiał się cytrynian wapnia. No ale właśnie, cytrynian wapnia to nie jest jedyna możliwość. Mamy też mączki ze skorupek. Mączka ze skorupek jaj kurzych to jest taki najbardziej podstawowy suplement wapnia, chyba taki najbardziej popularny, z tym, że trzeba mieć na uwadze, że jeżeli wasz pies ma uczulenie na kurczaka, to jest bardzo możliwe, że również będzie miał uczulenie na ten produkt, bo białka, które budują skorupkę jajka, są zbliżone do innych białek, które znajdują się No w kurczaku, więc właśnie jeżeli pies ma alergię na przykład na mięso z kurczaka, to też jest bardzo prawdopodobne, że będzie miał e, uczulenie na właśnie skorupki jajek kurzych. Więc jeżeli Wasz pies ma alergię na kurczaka, to bezpieczniejszą opcją będzie cytrynian wapnia i też cytrynian wapnia jest polecany przy diecie eliminacyjnej. No dobrze, więc przechodząc teraz do tego suplementu wapnia, czyli mączka ze skorupek jaj kurzych, to jest suplement, który już zawiera niewielkie ilości fosforu, więc też pamiętamy, że jeżeli mamy psa lub kota z chorymi nerkami, to cytrynian wapnia będzie lepszym wyborem, ale plusem e, mączki ze skorupek jaj, plusem tego suplementu jest to, że nie zawiera on tylko wapnia, ale też magnez, sód, potas, cynk, miedź, no i ten fosfor. Więc z jednej strony fajnie, że jest ten cynk, że jest potas, ale z drugiej strony trzeba brać pod uwagę to, że też jest tutaj trochę fosforu. No i dawkowanie też mamy tutaj oczywiście rozpisane. Na kilogram chudego mięsa podajemy trzy i pół miarki, na kilogram tłustego mięsa trzy miarki, a na kilogram podrobów trzy i pół miarki. Więc jest to troszeczkę bardziej skomplikowane niż w przypadku cytrynianu wapnia. I tutaj miarka zawiera dwa i pół grama produktu. I już otwieramy, pokażę Wam, jak to wygląda. Wygląda to jak bułka tarta, powiem Wam. No oczywiście też jest to proszek, tylko nie jest już taki bielusieńki. A właśnie, też pamiętajcie, że w momencie, kiedy podajecie psu jakikolwiek suplement do, do posiłku, który jest w formie proszku, to zawsze wymieszajcie to dokładnie z jedzeniem, żeby pies nie wciągał nosem tych pyłków, tego, tego proszku po prostu. Pokusa ma w swojej ofercie też mączkę ze skorupy jajek w formie tabletek i może to być według mnie wygodniejsze do dawkowania i też już Wam pokazuję, jak to wygląda. Więc ten suplement ma po prostu formę tabletek. Czyli tutaj już nie mierzymy miarką, tylko jest odpowiednia ilość tabletek na daną ilość mięsa. No i trzecia opcja to jest mączka ze skorupek jaj, ale nie kurzych, tylko indyczych. Więc może to być fajny zamiennik właśnie jeżeli Wasz pies ma uczulenie na kurczaka. No i tutaj tak samo jak w przypadku skorupki z jaj kurzych, oprócz samego wapnia mamy też inne mikro i makroelementy. Mamy tutaj magnez, potas, cynk, miedź, no i troszkę fosforu. Dawkowanie jest takie samo jak w przypadku mączki z jaj kurzych. I teraz zobaczymy, czy wizualnie czymś się różnią te suplementy. Mam wrażenie, że ta mączka z jaj indyczych jest troszkę ciemniejsza, no ale znowu jest to po prostu proszek. Generalnie psu można podawać całe jajko, natomiast nie uznawałabym tego jako suplementację wapnia, bo nie jesteśmy w stanie dokładnie pilnować dawki. Też jeżeli pies zje jajko ze skorupką, to zwykle pies tylko ugryzie, ugryzie, wiecie, delikatnie przeżuje i połknie i wtedy ten wapń nie będzie tak dobrze przyswojony, jak wtedy, gdy podajemy taką mączkę. Też jeżeli pies zjada całe jajko ze skorupką, to wiecie, potrafi pies połknąć takie ostre kawałki, one mogą potem podrażnić układ pokarmowy, więc bezpiecznie jest po prostu stosować albo mączkę ze skorupek, właśnie może być też w formie tabletek, albo właśnie ten cytrynian wapnia. Pamiętajcie, że z moim kodem macie rabat na cały asortyment. Koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli ten temat Was interesuje, bo seria będzie kontynuowana i w następnych odcinkach omówię kolejne suplementy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli tak, pamiętajcie o łapkach w górę. Piszcie też koniecznie komentarze, jakie suplementy czy grupy suplementów chcielibyście, żebym omówiła w tej serii. Dzięki za dziś, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa!